Wygląda na to, że pan kapitan w końcu odpuścił sobie twoje jabłka.
Nie, schował się za lodówką.
Jasne. O?
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Ojej, wszystko się pali!
Halo, słyszycie? Połóżcie się na podłodze! Połóżcie się!
Szybko, Penny przecież wie, co mówi!
Drzwi zablokowane, dzieci są uwięzione w środku.
Elvis, leć po wąż, dobra? Ja będę wyważał drzwi.
Strażak Sam Jones. Butla pełna, tlen 100%.
Jesteś gotowy?
Strażak Elvis Cridlington.
Oczywiście.
Butla pełna, tlen 100%.
Nie ruszajcie się stamtąd! Dobra, po kolei. Łapcie mnie za rękę. Nie podnosić się.
Chodź, Mandy, szybko, chodź do mnie.
Kochanie, a gdzie nasze dzieci?
Kapitanie, dzieci uratowane. Niech nikt się nie zbliża, dopóki nie opanujemy pożaru.
Nawet nie zdążyłam dopić herbatki.
Wujku Sam, przepraszamy. Prawda jest taka, że tak bardzo chcieliśmy sobie dopiec,
że naraziliśmy wszystkich.
Zapamiętajcie sobie na całe życie. Świeczki trzymamy z dala od wszystkiego, co może się zapalić.
Tak, ze świeczkami trzeba uważać. Widzieliście, jak łatwo zapruszyć ogień?
Kochani, mam coś, co poprawi wam humor. Karmelowe jabłuszka!
Jabłko dla ciebie. I dla ciebie. I dla ciebie. I... No dobrze, proszę bardzo, kapitanie. Wreszcie się pan doczekał.
Ho, ho, ho. Pycha, pycha, pycha!
Alarm, chce pomocy ktoś. Strażak Sam to spoko gość. Tam, gdzie groźnie, tam, gdzie źle, na ratunek zjawi się i nie.